Halo, halo, dzień dobry, ja tu z Rossmanna nadaję. Kochani, szukamy dzisiaj takich fioletowych gwiazdek. Jest promocja w Rossmannie, ale o niej chwilkę za chwilkę. Skupiamy się na produktach oznaczonych właśnie taką fioletową gwiazdką. Zobaczymy, które z nich objęte są właśnie tą promocją. To co, idziemy? Idziemy, babo, idziemy. Fioletowa gwiazdka, wyjątkowy produkt. Jesteśmy w Rossmannie i nie bez powodu. Jest fajna promka. Przy zakupie produktu oznaczonego taką gwiazdką dostajecie jakiś worek kosmetyków gratis. Także przyszłam sprawdzić. Wybiorę sobie coś z produktu właśnie z taką gwiazdką i zobaczymy, co w takim worku można spotkać. Co to jest olej? Nie, tego nie chcę. Także przejdziemy sobie przez cały Rossmann. Chodźcie. Dużo produktów do włosów, jak widać. Aha, bo ja w ogóle weszłam w alejkę z produktami do włosów. No dobra. To tak sobie tylko zerkniemy. Tutaj mamy dwa. O. To jest interesujące. Masełko na końcówki. Każdy rodzaj włosów. Ciekawe. Jeszcze mamy taką wcierkę. O. 39. Ziołowa wcierka rozgrzewająca. Też oznaczona gwiazdką, także przy zakupie tego produktu dostajemy pakę kosmetyków gratis. Jestem ciekawa tych gratisów, dlatego przyszłam z ciekawości. Chodzę i szukam dalej. Nadal na dziale włosy. Kolejna gwiazdka. Cóż my tutaj mamy? Wcierka kolejna do skóry głowy. Wzmacniająca. Nie znam w ogóle tych produktów, wiecie? 26,99. Może coś polecacie z tych, które pokazałam, to piszcie w komentarzu. O, tutaj już bardziej znajome klimaty. Zobaczcie, gwiazdka, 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 gwiazdka. Ale to nic dla mnie. A tutaj coś wymiotło, co to było? Pasta mocno utrwalająca. Mgiełka unosząca włosy. O, może ja bym sobie taką mgiełkę wzięła? Ciekawe, czy to dobre. Dobra, biorę, spróbujemy. Może to będzie fajne. Produkt jest oznaczony tą gwiazdką, więc powinnam dostać worek kosmetyków gratis. Zobaczymy. I tutaj jeszcze coś. Termoochronna mgiełka. 22. No, lecimy dalej. 35. Jak używacie tych kolorów, to kupując te kolory również dostaniecie kosmetyki gratis. Zobaczcie tutaj ile gwiazdek.
Ewentualnie blondy. Wszystkie, zobaczcie, wszystkie kolory. Pod tą gwiazdkę, która używa tych farb. Bierzcie. Zobaczcie, produkty na Dzień Babci i Dzień Dziadka już na mocnej wyprzedaży, także można sobie coś strzelić dużo niżej. Cóż tu mamy za okazję? Z 34 na 32 w zaokrągleniu. Robiłam przegląd tych wszystkich ładnych propozycji na prezenty. A to co to jest? Drapak dla kartonowy 4,99 dla kota. Okej. I kubeczek ze skarpetą jak coś. A reszta wymieciona, dziewczyny. To co pokazywałam ostatnio na przeglądzie. Wybrane wszystko. Ciekawa jestem, czy coś na walentynki spotkamy. Tak chodzę i wyszukuję tych gwiazdek. Ale póki co nic, nic, nic. Chyba źle łazisz, babo. <laughs> Chyba tak. Dobra, mam kolejną gwiazdkę. Tołpa, płyn micelarny. Tutaj pianka oczyszczająca. Wyjątkowy produkt. Gwiazdka fioletowa jak coś. O. I jeszcze coś? Ja nie widzę, co to jest. Czekajcie może. Co to jest? Peeling. 44,99. Masło do demakijażu 23,99. Tak sobie zobaczymy, co to za produkty, nie? Z tymi gwiazdkami. Co? Olejek do demakijażu. Ale to nie wszystko. Jeszcze tutaj masełko oczyszczające, pielęgnacyjne. I powyżej L'Oreal. Ale co to jest? Tonik z kwasem. Okej. Czekajcie, może go zdejmę? Zdejmę. Bilenda. Ale co to jest? Też tonik z kwasami. O, ciekawe, co? Muszę o nim poczytać. Lecimy dalej. Boże, nie widzę. Tonik matujący. Normalizujący. 32,99. Coś by tu wybrał, dziewczyny, nie? No. Coś by wybrał. Tak chociażby, żeby zobaczyć, co w tej paczce darmowej można dostać. Nie w tą stronę, babo, idziemy w lewo. Dotarłam do maseczek. Isana 4,59.
Dobra, poniżej tutaj taki wysyp, zobaczcie. Maska nawilżająca. Ok. Tutaj już wymiecione. Maseczki w płacie i liftingująca, rozświetlająca. Ale tu cichutko w tym Rossmannie. Nie wiem, czy mi będzie słychać. Mam nadzieję, że tak. Tutaj jeszcze coś wypatrzyłam z Bilendy. Zaraz podniosę. 29,99. Tak wam najadę. Co to jest? Płynny róż. Cień do powiek, pomadka. O, wielofunkcyjny kosmetyk. 3 w 1. Tutaj pominęłam nawilżenie i rozświetlenie 21,99. Krem nawilżający na dzień. Również oznaczony jako wyjątkowy produkt. I lecimy dalej. I jeszcze jeden kremik, regenerujący krem wygładzający 37,99. 98% składników pochodzenia naturalnego. Polecacie? Tak przejdę przez szafę, bo może na szafie też to są takie gwiazdki. Nic nie wiem więcej o tej promocji. Także sprawdzamy, dziewczyny, sprawdzamy. Nie, szafy jednak widzę, że nie obowiązuje. To idziemy dalej. Zapachy również, no chyba że wiecie, ja źle widzę, nie? Wiecie coś o tej promocji? Piszcie. Jeśli chodzi o Dzień Babci, Dzień Dziadka, wszystko pokazywałam, ale ceny się zmieniły. Także o, jak coś to tak wam tylko najadę, jest mocna wyprzedaż. Ale już nic nie podnosimy. No poczekajcie, w sumie jest broszka, której nie pokazywałam. O, na Dzień Babci. Jak coś. Różne są te broszki. I chyba tego też nie pokazywałam. No. 7,99 teraz. Fartuch dla dziadka znamy, ale dla babci w tamtym Rossmannie również nie było. On jest tą łapką taką. O, zobaczcie. Wow, spadło, czekajcie. O. Dobra, idę dalej.
Jak coś dziewczyny, to znalazłam wyprzedaż na sztuczne paznokcia. Zobaczcie, jakie teraz okazje. Połowę. O, która klei. Takie paznokcie, piszcie. Tak sobie chodzę jeszcze po całości, żeby upewnić się, co na tej promocji można sobie jeszcze zabrać do koszyka. Fajne spineczki spotkałam, zobaczcie. Takie żółciutkie kwiatuszki. Jaka wiosna, co? Takie żółte i takie niebieskie. Już wam pokazuję, które ładniejsze. A może dwa? <laughs> Zaraz podam cenę. 12,99. Oczywiście musiałam zahaczyć o dział z biżuterią, no wiadomo. Zobaczcie, jakie ładne opaski. Perełki. Jedna jedyna. Ile? 10 zł. No. Tanio, co? No. Wybrane wszystkie. Może bym sobie wzięła? Ty babo w opaskach nie chodzisz, ale ładna, nie? Dobra, wezmę sobie. A wezmę, co mi zależy. <laughs> Okej. Jeszcze są takie, o, czarne. 7,99. Może też bym wzięła. Weź sobie, babo. Dobra. <laughs> Jeszcze złote. Nie, złote to może nie. Co to nie chce wejść? Nie ta dziurka, babo. Patrzcie, <laughs> dwie dziurki zrobili. Nasza skali dziur, nie wiadomo, w którą włożyć. O, jeszcze takie spineczki. Za ile to? 10 zł. Ładna? Ładna. Co to jeszcze takiego ładnego? Tu jakieś brylanty. Ile ty brylant kosztujesz? Ja nie mam ceny. A właśnie, że mam 40 zł. Które podnosimy? Motylki czy serca? 29, 25. I 26. Mhm.
Takie kolorowe koraliczki. 27. Tu jaka gwiazdka, niczym promocja. O, taka fioletowa gwiazdka teraz w Rossmannie dziewczyny. Gwarantuję gratisowy wór kosmetyków. Przyszłam specjalnie, kupiłam taki produkt i zobaczymy, czy dostanę taki gratis. W sensie nie ten gratis, tylko oznaczony produkt fioletową gwiazdką, czy dostanę gratis. Ja się baba najarała na gratisy. <laughs> Tak, ciekawość mnie tutaj przyprowadziła. O, jeszcze takie. Wszystko 24, 27. Ładne. Co tu jeszcze chcemy sobie zobaczyć? Tak, sobie podniesiemy parę kolczyków na przykład. 14, 15 w sumie. Czekajcie, a te? A to już kiedyś oglądałam. 16. Na chwilę je damy tu, bo jest perełka. Nawet mi się wzięły dwie. 19. Już odkładamy na miejsce i jeśli chodzi o perełkę, to o, takie jeszcze mamy. Za dwie dyszki. Te są nawet ładne. 27. 12. Albo takie w ogóle. O, widać 14 zł. Tu jeszcze widzę coś ładnego. Jak się mieni. 24. O, ale te są też niezłe. 22. Ewentualnie 16. To jakie ładniutkie. Babo, wszystkie ładniutkie. 24. <laughs> Okay. Na pierwszy rzut ładniutkie. Potem jak się przypatrzy, to stwierdza, co ci się tu podobało, nie? No ja tak mam. 20 zł. 14. Dobra, lecimy trochę na srebro. A nie, to też jest złoto. 22. Tu mamy srebro. I kończymy, dziewczyny. 15. Idę do kasy z moimi zakupami i potem się jeszcze na chwilę z wami połączę. Te są nawet fajne. 22. O. 22. 16. 12 i 16. To jeszcze przelećmy łańcuszki.
24, 27 i 29 zł, takie potrójne. Dobra, idę. Chodźcie. Idę już do kasy. Dobra, już jestem. Zrobiłam zakup za 52 zł, w tym produkt oznaczony fioletową gwiazdką. No niestety, ja gratisu nie dostałam, także no nie wiem, co zrobiłam nie tak. Jak macie jakąś informację, piszcie pod filmem w komentarzu.